Zapraszamy na kolejną część programu Jeżdżę bezpiecznie. Słuchajcie, mamy do Was ogromną prośbę. Czy moglibyście nam pokazać, jak powinno się udzielić prawidłowo pierwszej pomocy przedmedycznej?
Tak, jasne, możemy nauczyć tutaj Państwa.
Czy pierwsza pomoc jest bardzo ważna? Jak to wszystko wygląda? Czy powinniśmy czekać, aż ktoś dopiero przyjedzie? Czy jednak jest, jest szansa, że możemy coś zrobić, żeby czyjeś życie uratować?
W całej medycynie ratunkowej pierwsza pomoc medyczna jest najważniejsza, bo jeżeli na tym etapie nie zrobimy nic, to pacjenta szanse maleją praktycznie diametralne, są dwukrotnie nawet mniejsze szanse na przeżycie, jeżeli nie podejmiemy wczesnych zabiegów resuscytacyjnych, który każda osoba może udzielić po, po odpowiednim szkoleniu, nawet takim jak tutaj już będzie każdy wiedział, jak postępować prawidłowo.
Czy wy tak osobiście mieliście jakiś przypadek, że musieliście komuś udzielić tej pierwszej pomocy?
Czy dopiero jesteśmy studentami na różnym roku, ja jestem przykładowo na, na trzecim roku, to miałem praktyki w karetce, no to już w karetce, ale też jako fachowa pomoc zdarzało mi się udzielać pierwszej pomocy. Także właśnie i resuscytacja.
Dobrze, to w takim razie cóż, zapraszamy. Pokażcie nam, pokażcie widzom MewaTV, jak udziela się pierwszej pomocy przedmedycznej.
No więc najpierw musimy sprawdzić, czy wokół nie ma jakiegoś niebezpieczeństwa, aby przy udzielaniu pierwszej pomocy nie stało się również nic nam, prawda? Więc najpierw sprawdzamy teren, gdzie nie ma niebezpieczeństwa. Nachylamy się nad poszkodowanym i zanim zaczniemy jakiekolwiek działania, e, musimy sprawdzić, co mu się stało. A więc najpierw, przepraszam, czy pan mnie słyszy? Oczywiście nie odpowiada. W tym momencie proszę na przykład koleżankę tu obecną, aby ze mną została i w razie potrzeby pomogła mi wezwać pomoc. Następnie sprawdzam, czy oddycha, odchylając i udrażniając mu drogi oddechowe. Nachylam się nad jego policzkiem i przez około dziesięć sekund sprawdzam yy, i nasłuchuję oddechu. Dobrze, stwierdzam, że nie oddycha. W takim momencie proszę koleżankę o pomoc, żeby zadzwoniła na pogotowie, yy, podała konkretne miejsce, yy, gdzie leży nasza ofiara yy, oraz generalnie co się stało.
Dobrze, zadzwonię.
Dobrze, bardzo dziękuję. Yy, następnie, yy, ponieważ yy, zanim przyjdzie karetka, minie trochę czasu, zaczynam wykonywać masaż serca. E, uciskam klatkę piersiową mniej więcej w połowie i dokonuję trzydziestu uciśnięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Następnie przechodzę do dwóch oddechów ratowniczych, ponownie odchylając i udrażniając drogi oddechowe. Zaciskam nos oraz od-, zaczynam oddychać. Czynność taką prowadzę aż do przyjazdu karetki, ewentualnie kiedy się zmęczę. Zawsze może zastąpić mi ktoś z obecnych tutaj, na przykład koleżanka, która wcześniej dzwoniła. No i tak czekamy na karetkę i na to, że nasz poszkodowany bezpiecznie dojdzie do szpitala. No i oczywiście zostanie uratowany.
Dziękujemy bardzo. Mamy nadzieję, że teraz widzowie MewaTV będą wiedzieli, jak zachować się w podobnych sytuacjach.